Słuchajcie, jestem nadal tutaj przed I P N-em. Przed chwilą e, legitymowali mnie policjanci tutaj. Tych oto dwóch panów. Chciałem panów zapytać jako prasa, co wy tu robicie? Artykuł piętnasty prawa prasowego, że trzeba, organy państwowe udzielają e, dziennie...
Pytanie do rzecznika Komendy Stołecznej Policji.
E, e, rzecznik, tak? Rzecznik nic nie wie na temat tego, co wy tu robicie. No nie wie, tak? Wie czy nie wie?
Zapytać.
Nie, ale nie wie, bo nie wie, coście robili przed chwilą.
No ja panu takich informacji nie będę udzielał. Jeżeli jest pan zainteresowany, zapraszam do
Artykuł piętnasty prawa prasowego. Organy, organy państwowe udzielają informacji o swoich działaniach dziennikarzom. I są zobowiązane do tego. Więc ja może opowiem, co wyście przed chwilą robili.
Proszę pana, reprezentantem naszego organu jest rzecznik Komendy Stołecznej Policji.
Jeście... Okej, ale ja opowiem, co wyście tu przed chwilą robili.
Nie potrzebuje pana jako telefon.
Dobrze, ale ja opowiem swoim telewidzom. Przed chwiląście mi tu legitymowali, tak? Czy nie? Legitymowaliście?
Pan wszystko już miał nagrane.
Nie, ja teraz jestem jako dziennikarz. Tam byłem, tam byłem jako osoba prywatna, tak? Były czynności prowadzone, okej, ja sobie to nagrałem. Więc legitymowaliście mnie, szukaliście pretekstu. Pan przekroczył uprawnienia, bo podał pan fałszywy, e, fałszywy powód tego legitymowania. Fałszywy. Jaki to był powód? Jak pan nie powie, to ja powiem. A powód był na mianowicie taki, że państwo szukają poszukiwanych osób. Pytałem się, czy, czy jestem podobny do jakiejś tej osoby, czy prowadzą tu akcję poszukiwania takich osób. Nic takiego nie zostało wymienione. Podał, podał, podał pan fałszywy powód legitymowania. Policjant, żeby kogoś legitymować, musi mieć podstawę, ma podstawę prawną, czyli to jest artykuł piętnasty o policji, i musi podać podstawę faktyczną. Faktyczna była fałszywa, czy przekroczył pan uprawnienia tutaj. Jesteście tu z powodów politycznych, na rozkaz swoich przełożonych, na rozkaz swoich przełożonych spisujecie osoby, które tam są przed Instytutem Pamięci Narodowej i go czyszczą. Myją elewację tego instytutu. Nie jesteście tu w sprawie żadnych przestępców, tylko z powodów politycznych. Wysługujecie się mafii pisowskiej po prostu. Tutaj. Bierzecie za to kasę. Można to robić, można to robić w ramach prawa, tak? Można to robić różne rzeczy w ramach prawa. Natomiast podstawa, dawanie pod, fałszywych podstaw faktycznych jest przekroczeniem uprawnień przez was lub przez waszych przełożonych, jeżeli to jest na, na rozkaz waszych przełożonych. Zostaniecie tutaj gwiazdami internetu i chciałbym, żeby was ludzie sobie zapamiętali. Jako kłamców i oszustów. I że wy nie jesteście policją, bo policja nie popełnia wykroczeń i nie przekracza uprawnień. Tak.
Więc ja się za wami przespaceruję tam do tych osób tam przed I P N-em. Pokażę waszą akcję, bo to jest mój obowiązek jako dziennikarza. Pokażę, co tu robicie, jak się szmacicie. A my jesteśmy przed I P N-em, słuchajcie. Tam zebrało się kilka osób, które czyściły elewację budynku. Porannej akcji kolegi, który został zatrzymany i przetrzymywany jest na policji drugi dzień, któremu się chce przedstawić zarzuty karne, że protestował przeciwko temu, że hajlujący faszysta został dyrektorem I P N-u we Wrocławiu. A te legitymowanie, czepianie się ludzi to jest zwykła zemsta. I ci panowie tutaj, ci policjanci przekroczyli przed chwilą uprawnienia. Sobie wrócimy z nimi. Mają broń, tak. Są bohaterami. Na pewno nie są polską policją. A po takiej akcji już nie powinni być polską policją. Bo nie zasługują na to miano polskiej policji. Bo łamią prawo bandyci. Bandyci łamią prawo.
To panowie już narozrabiali.
Tak.
A co się pan stało?
Legitymowali mnie. Czy pan, pan tu jest dowódcą? Pan tu jest dowódcą? Nie jest pan dowódcą. A kto jest dowódcą? Pytam się, kto jest dowódcą tego.
Dowódcą czego?
Tutaj tych osób, tutaj, które... Policji, które się...
Dokładnie których?
Tutaj.
Tych policjantów dowódców jest policjant z O P P.
Tak. Czy...
Oddziału Prewencji Policji w Warszawie.
Czy gdzie? A panowie kim są?
Piaseczno. My jesteśmy ze Śródmieścia.
A, rozumiem. A ja spotkałem dwóch dzisiaj policjantów ze Śródmieścia. Chciałem za pana zapytać jedną rzecz.
Ze Śródmieścia?
Tak, tak mi się przedstawili. Jestem dziennikarzem. Legitymowali mnie, tak? Poszukujecie tu jakichś osób?
Jeszcze raz.
Czy pan poszukuje tu jakichś osób?
Czy ja poszukuję?
Tak, czy ktoś tu poszukuje jakichś osób?
Nie, ja nie poszukuję nikogo.
Tak? Czyli przyznajecie, że tutaj nikogo nie szukacie, tak? Nie, nie szukacie tutaj zbiegłych osób.
Zbiegłych osób?
Tak.
Zbiegłych z czego?
No nie wiem, zbiegłych, nie wiem, z więzienia, poszukiwanych.
Ktoś tu szukał? Ja nikogo nie szukam.
Dobrze, dziękuję.